Nie mów mi, że jestem w jednej z tych cringe'owych maty. Wypuść mnie stąd, ty leniwy twórco.
Twoje konto zostanie zhakowane, jeśli odejdziesz.
Zhakowane? Nic dziwnego, że twoi przyjaciele cię nienawidzą. Lepiej, żeby tu nie pojawił się kolejny losowy bacon i mówił mi, że ma Robux.
Ha ha ha.
Cześć nuby nub, ale z ciebie łysa pa.
Dziewczyno, zamknij się. Wiem, że masz miliony Robux.
Mam 2 miliardy 346
Masz atak serca?
tysięcy 876 Robux.
Jakim cudem masz tyle Robux?
Sprzedałam prochy mojej babci.
Co zrobiłaś?
To znaczy, mój gorący chłopak zrobił to za mnie.
Prawdopodobnie masz 9 lat. A?
Tak, a ty jesteś zazdrosny.
Po pierwsze, Robux to tylko wymyślona waluta. A po drugie, jesteś tylko nubem tak jak ja. Latkę, która nie nauczyła się ABC w przedszkolu.
Nie obchodzi mnie to. Nuby nub, idę się przebrać w gorącą kobietę Slendera.
Przestań mówić do mnie, nubi nub.
Zaraz wracam, nuby nub.
Sięgam. Jeśli nazwiesz mnie tak jeszcze raz, to cię będę biczować.
Wróciłam, pozwól mi zmienić głos.
Lepiej.
Dziewczyno, nie powinnaś być w szkole czy coś?
Rzuciłam szkołę, bo jest nudna.
Czy coś?
Rzuciłam szkołę, bo jest nudna. Wolę spędzać czas grając w Roblox i umawiając się z gorącymi slenderami.
Wydałbym moje ostatnie $100 na terapeutę, żeby naprawił twój mózg. Czy jest tam guz w twoim mózgu czy coś?
Z gorącymi slenderami.
To nie ma sensu.
Dlaczego gorące slender dziewczyny zrozumieją?
Tylko miałoby mieć?
Modlę się za ciebie, żebyś trafiła do terapeuty.
Zostawiam cię, głupku.
Ledwo cię znam.
Panu Binub.
Dziewczyno, przysięgam, że nada. Lepiej, żeby nie było osoby, która będzie zmuszać mnie do przyłączenia się do jej grupki.
Cześć, chcesz dołączyć do mojej grupy?
Swoją skorupiastą, zardzewiałą gębę, zardzewiałe usta. Nie znaczy nie. Nie dołączę do waszej głupiej grupki i nie będę zaangażowany w wasze dramy.
Dołącz do mojej grupki.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Nie.
Tak.
Haha.
Chodziło mi o to, że nie. Czy możesz... Czy muszę wezwać terapeutę dla ciebie też? Powiedziałem, że nie. Wyrzuć mnie. Przysięgam, że nie chcę mieć do czynienia z dramatem.
Kto dodał ten brzydki biedny bekon?
A.
Jesteś śliczny. Tak, jesteś słodkim bekonem.
Zamknij swoje skorupiaste, stęchłe, zardzewiałe usta, wy brzydcy skośnoocy.
Nie, jesteś śliczny.
Stajesz po jej stronie, Maxi Bubu.
Co do diabła. Maxi Bubu?
Przestań nabijać się z mojego chłopaka, brzydki bekonie.
Nie rób dramy. Wszyscy jesteście chrupiącymi, stęchłymi dziewięciolatkami.
Imiona, wiek i twarze.
Pewnie nie.
Dlaczego nie, nubie?
Ponieważ poznaliśmy się 2 minuty temu i nie zamierzam pokazywać twarzy ani swojego wieku. Wszyscy jesteście obcy.
Co z tego, wszyscy jesteśmy nastolatkami i możemy się poznać. Whatever, nazywam się Kuba i mam 16 lat.
Wiesz co, zamierzam milczeć. Bo wiem, że wszyscy będziecie brzydcy.
Mam na imię Werka i mam 15 lat.
Jesteś bardzo gorąca.
Śliczna.
Fajna. Jestem Karol i mam 16 lat.
Jesteś ciasteczko.
Nie flirtuj z moim chłopakiem.
Nie flirtowałam z nim, tylko go skomplementowałam.
Fajnie, koleś.
Jesteś taki gorący, kochanie.
Ich zignorować.
Twoja kolej, noob.
Ignoruję w
Twoja kolej, noob.
umyśle, Boże, po prostu zabierz mnie stąd. Nie, nie pokażę twarzy, nie zdradzę wieku ani nic.
Powiedziałam, zrób to, noob.
Mam imię, wiesz. Zapomniałem, nie masz mózgu. Nie nazywaj mnie baconem lub nubem, mam na imię Leo, to jest cała informacja, jakie możecie mieć.
Okej. Twoja kolej, dziewczyna z ognistymi rogami.
Co, ja?
To oczywiste, że masz 9 lub 10 lat, bo tak się dzieje we wszystkich cringe'owych opowieściach.
Lat.
OMG, twój głos.
Dlaczego ten głupi zmieniacz głosu nie działa?
Cokolwiek robisz, nie mieszaj mnie w to, bo nie mam czasu na dramaty. Dosłownie modlę się o terapeutę dla was wszystkich.